Śpij, zamknij oczy.
Siemano, szefie. Siema chłopaki.
Cześć, szefie.
Jest sprawa.
Jaka?
Mamy arkusze do zawinięcia.
Rozumiem.
No, ustawione jest miejsce, hajs macie w bagażniku. No i wszystko jest git. Jedziecie za piętnaście minut, macie być na parkingu koło Leśnej.
Dobrze.
Kminicie wszystko?
Wszystko jasne.
No i super.
Szefie. Szefie.
To jest kicie, macie, trzymajcie na zakupy. No, a w razie czego dzwońcie.
Szefie. Dobra, szefie.
Witam sąsiada.
Co się dzieje? Co ma być?
Co się dzieje?
Co za hałasy?
O co chodzi?
Co ma być? Co za jakieś broni, co za jakieś akcje?
Jakie bronie, sąsiad? Weź się sąsiad, zamknij. Bo nie kilka w łeb.
Klaps na śniegu!
Sąsiad, weź tą łopatę, weź tą łopatę, weź tą łopatę, sąsiad. Sąsiad, weź tą łopatę. Sąsiad! Co się dzieje? Dawaj go, dawaj go do bagażnika! Dawaj go! Dawaj go! Weź tą łopatę! Dawaj go do bagażnika!
Cię, w aucie, cię, ehe.
Dawaj go! Dawaj go! Dawaj, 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 dawaj!
Będę brał cię, w aucie, cię, ehe.
Siadaj!
Ice Cube, motherfucker. West Coast, motherfucker. George Bush, George.
Zaufaj sobie jeszcze raz. Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, aj, aj.
Mała księżniczko, oczy masz jak odbicie gwiazd. Moja księżniczko, skarby gwiazd w oczach twoich masz. Mała księżniczko, ty i ja. Żyła tam, gdzie jej ojciec król.
Mamy towar. Idziemy.
A na łapach pies kudłaty. Kto dogoni psa, kto dogoni psa? Może ty, może ty, może jednak ja.
Wszystko jest.
Okej, poczekajcie chwilę.
Dziękujemy.
Miło było robić interesy. Nara, chłopaki.
Nara!
Mamy to, szefie. Dobrze, pokażcie.
Co to jest? Co to jest, się pytam.
Szefie, no takie dostaliśmy.
Przecież ja bym cię nawet po zakupy nie wysłał.
No A szefie.
Przecież to są próbne. Co to jest? Co mnie to interesuje? Ja...
To ja, typ niepokorny.
Yeah, yeah, we ain't playing with you. Playing with you. Step your ass up. What you wanna do? And get your ass knocked down. What you wanna do? Get ready. What you wanna do? Three six Mafia, Mafia. Let's go. Yeah. We ain't playing going down. Going down. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em. We gon' hit 'em with the left, hit 'em with the right.
Bez widzów, nie zostawiamy żadnych widzów.
Hit 'em with the right. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em. It's a fight, it's a fight. Head bust 'em, head bust 'em.
See, I'm the king of the ring, ring. Ring the bell and I'm coming out swing, swing. Swinging left, swinging right till they ding, ding. He hit the ground, bounced up like a spring, spring. Hit him again, I like a birdie, start to sing, sing. Bright lights, cameras flashing like bling, bling. He started.
Zabierz mnie do swego domu, nie powiem nic nikomu. Będziemy robić to na sposobów różnych sto. Ze mną będzie ci jak w raju, więc siebie mi nie żałuj. Ja zrobię z tobą to, czego inne tylko chcą. Zaproś mnie do swego domu, nie powiem nic nikomu. Będziemy robić to na sposobów różnych sto. Ze mną będzie...
Siadaj, siadaj, siadaj.
Auto mam, a w nim silniki dwa. Gdy glina ściga mnie, odpalam drugi też. Gaz, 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 wciskam do dechy. Gaz, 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 policja goni nas. Gaz, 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 wciskam do dechy. Gaz, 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 słychać syreny wrzask. Jadę więc przed siebie w cały kraj. Gdy wykroczenie mam, Silniki włączam dwa. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas, gaz, gaz, gaz. Wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Słychać syreny wrzask. Fajnie jest, ten pęd podnieca mnie. Gdy chcę.